Cześć Wam!
Hejka!
Dzisiaj zmierzamy do...
La Vegana, tak.
Tak.
Zaczynamy film, znów wegański, bo wegańsko, chyba wegetariański lub tylko wegański, jeszcze się okaże. W każdym razie wege.
Nie wiedzieliśmy, co to jest za kuchnia, dopiero co dowiedzieliśmy się, że azjatycka, czyli w sumie nasze klimaty.
Dokładnie, znów sprawdzamy sobie te wege lokale, bo w Warszawie jest ich naprawdę dużo, ciągle dostajemy polecajki, ciągle otwierają się jakieś nowe, my znajdujemy nowe, także sprawdzamy teraz kolejne. Wy weźcie sobie teraz coś do jedzenia, zastopujcie ten film. Smacznego!
Smacznego.
La Vegana ma naprawdę ogromny wybór w daniach. Powiem Wam, aż ciężko było cokolwiek wybrać, bo tyle ciekawych propozycji, tyle zachęcających propozycji. Zobaczymy, jak będzie smakowo. W ich menu znajdują się małe miski, czyli można to chyba bardziej potraktować jako przystawki, i duże miski. W naszym wypadku zamówiliśmy dwie małe miski, a dokładniej gyozę na parze z warzywami, podane z sosem mango i sałatką wakame za 14 zł. Nie będę Wam tutaj tych nazw wymawiać tak, jak jest napisane, bo chyba sobie język połamię. A druga przystawka to świeże rollsy z warzywami, ananasem, mango, tofu i kotletem sojowym podane z jasnym sosem sojowym oraz pysznym sosem orzechowym za 16 zł. Także brzmi to tak naprawdę na wypasie. Zobaczymy, już jestem mega, mega ciekawa.
A jako główne danie wybraliśmy standardowo, Ada wzięła sobie pad thaia. Będzie troszeczkę ostry, ale myślę, że na tyle ostry, tak jak w Wege Kitchen. Czyli mamy makaron ryżowy z kotletem sojowym, tofu i kiełkami i orzeszkami. I kosztuje on 30 zł. Swojego dania nie odważę się przeczytać, ale jest to miska ryżu jaśminowego z seitanem, z trawą cytrynową, warzywami na woku, podane z orzeszkami, sałatką i nori. Kosztuje 34 zł. Jeszcze tak nagrywając z ręki dodam, że mieliśmy tutaj problem i mieliśmy nie nagrywać w lokalu, tak jak zwykle, bo troszeczkę głośna muzyka była, albo prosiliśmy o ściszenie i jest już okej.
Ja jeszcze dopowiem, tutaj była przerażająca głośność muzyki, w sensie na tyle, że siedzimy naprzeciwko siebie, naprawdę przy dość małym stoliku.
Ja nie słyszałem.
Ja też, ja w ogóle swoich myśli nie słyszałam, aż to było...
Ada coś mówiła, a ja tylko tak, tak.
Dobra, próbujemy, zaczynamy od małej michy, tak to się nazywa, gyoza z tą wakame. Wygląda smakowicie. Ja chcę wakame troszeczkę. Pokazałabym wam środek, ale nie widać. Powiem wam, jest dość ciekawa, oryginalna. Te nadzienie jest, no, jak guacamole, naprawdę tak smakowało. Fajnie te mango u góry, bo słodziutkie. No i sezam nadaje jeszcze takiego fajnego, słodziutkiego posmaku. Także bardzo, bardzo dobra jakby przystawka, ale dziwnie nam tutaj podali, bo dostaliśmy pad thaia i gyozę, potem przyszły rollsy, a Łukasz nadal czeka na danie, także nietypowo, dziwnie, bo nie można jeść od razu, no.
Ja spróbuję rollsa. Już powiem, że podanie jest prześliczne. Fajne, wyczuwalne tofu, super chrupie ananas daje tej takiej słodkości, jest to świeże, lekkie i bardzo przyjemne jako przystawka.
Jestem zaskoczona, jak ten pad thai jest poddany, bo mam dużo orzeszków u góry, ale jeszcze obok, jeszcze mam tutaj te płatki chili, jest cebulka, są kiełki, no i kawałeczek cytryny. Ja sobie wycisnę troszkę cytrynki. Po pierwszym spróbowaniu jest on delikatnie pikantny, ale naprawdę delikatnie. Nie określiłabym go jako danie jakieś bardzo ostre. Czuć tą lekką ostrość. Jest dużo pasty tamaryndrowej i jest on dość tłusty. Sam ten kotlet sojowy jest taki, no jakbyście mieli na przykład tutaj jakiegoś kurczaka. Fajny ten pad thai, naprawdę. Jestem aż ciekawa, jakie będą moje odczucia po całej tej porcji. Pierwsze wrażenie naprawdę bardzo pozytywne. Jest kompletnie inne niż właśnie pad thai w Thai Woku czy w Wege Kitchen.
Na wstępie powiem, że podoba mi się podanie sztućców tutaj, gdzie dostajemy jeszcze przed wybraniem dań, przed zamówieniem, pełen zestaw, czyli pałeczki, widelce i jeszcze łyżki do jakichś zup. Przejdźmy do konkretów.
Danie Łukasza wygląda fenomenalnie według mnie.
Jest możliwość, że to jest seitan, tak jest napisane, ale smakuje i wygląda jak kurczak 100%. Samo danie jest soczyste, dość, dość pikantne, chrupkie, warzywka są super, są bardzo różnorodne. Ryż fajny, ugotowany w punkt. Możemy podsumować i było bardzo smacznie.
Tutaj ta ostrość, jedna papryczka jest idealna dla takich osób na przykład jak ja, które lubią ostre, ale nie pikantne, tylko taki lekką ostrość.
Tak.
Ja raczej na co dzień jem łagodne dania. Tutaj ostrość była dla mnie naprawdę na dobrym poziomie. Ten pad thai, było dużo pasty tamaryndrowej, dużo tego tofu, dużo tych kotletów sojowych. One były z czymś takim naprawdę super, bo to się rzadko zdarza, żeby właśnie W wegańskich pad thaiach było jeszcze coś poza tofu. Także to tutaj grało super rolę, ta struktura tego była fajna. Wszystko się ładnie równoważyło.
Dużo różnych smaków w jednym daniu.
No, jeszcze powiem od razu o daniu Łukasza, że ja uważam, że to było coś wow, takie naprawdę, naprawdę na wypasie.
Dla mnie to danie było czymś, czego nie jadłem już bardzo dawno. Nie spotkałem się z podobnymi smakami, z podobną kompozycją. Ryż przesiąkł całym tym smakiem tych warzyw. Był taki fajny, mokry. Warzywka były chrupiące, lekko właśnie słodkie, gdzieś tam słone. Było też dość pikantne. Jak dla mnie danie perfekcyjne.
Co tutaj Łukasz powiedział, ja uważam, że chyba wszystkie te dania były tak skomponowane, żeby było dużo tych smaków, żeby były różne aromaty, bo nawet te małe michy, wiecie co, to chyba nie, to nie jest traktowane tutaj jako przystawki, bo mówię, to jest nasz mały problem z tym lokalem, że jedzenie jest przecudowne, jednak można by się było troszeczkę czepiać o te podanie dań. Spring rollsy w ogóle były czymś wow.
Wydawało się, że to będzie mega lekkie,
I to jest w ogóle niby coś takiego mega prostego, a jednak bardzo fajnie zrobionego, szczególnie jak się zanurzyło tego rollsa w sosiku.
ale nie trzeba było, bo na przykład tak o, też był super świetny, bo całą robotę moim zdaniem robił tam ananas, który po przegryzieniu również dawał troszeczkę czegoś innego.
Tak, fajnym twistem też był kotlet sojowy w tym, też tam fajnie.
Tak.
Kolejny lokal.
Ja mogę go polecić z pełną odpowiedzialnością.
Tak, ja tak samo. Także kuchnia wegańska, kuchnia azjatycka w La Vegana warta uwagi.
Teraz zmierzamy do Brackiej.
Czyli kolejna kuchnia roślinna. Możecie się domyśleć, że znajduje się na ulicy Brackiej.
Specjalizują się w kraftach i
No i tak jak powiedziałam, w kuchni roślinnej. Jeszcze nigdy tam nie byliśmy, ale słyszeliśmy sporo naprawdę pozytywnych opinii.
mamy nadzieję, że nie będzie kolejki.
Złożyliśmy już zamówienie, ale zanim, to powiem wam, fajny klimacik tutaj jest, taki przyjazny. Muzyka nas nie ogłusza, co ostatnio się zdarza dosłownie wszędzie praktycznie.
Tylko szukaliśmy miejsca, gdzie nie ma głośników, gdzieś daleko jest.
Tak, i zacznijmy od tego, że można wziąć tutaj małe talerze, są 4 opcje lub duże talerze, są też zupy, coś dla bąbelków, tak ładnie nazwane, piwa, Łukasz tym razem wziął piwo,
Vegan. O kurczę. Vegan AP czy IPA? Już teraz nie wiem.
któreś z tych i ono kosztuje tutaj, Powiemy Wam potem, ile ono kosztuje.
Na rachunku.
A poza tym wzięliśmy właśnie jeden mały talerz. Dokładnie mieliśmy problem pomiędzy bułeczkami bao a onigirazu. Mamy onigirazu, ono kosztuje 20 zł i już Wam mówię, co jest w środku. Brzmi bardzo ciekawie. Są to dwie kanapki ryżowe zawinięte w nori z arbuzowym tuńczykiem, piklowaną rzodkwią, ogórkiem, awokado, majonezem wasabi. A druga, bo są dwie, jest z tofu, szpinakiem, ogórkiem, czerwoną kapustą i sosem orzechowym. Także obie brzmią mega smacznie.
Szczerze, jako pierwszy rzucił mi się bao burger, tylko że jest jeden, więc stwierdziliśmy, że lepiej onigirazu wziąć.
A danie główne, ja tym razem poszłam w kurczaka, jestem ciekawa, wzięłam to danie głównie ze względu na to, ile tutaj jest warzyw.
Tylko to jest kurczak z Go Plant.
Kurczak słodko-kwaśny, 36 zł. Z warzywami jest tutaj cukinia, papryka, cebula czerwona, brokuł w mandarynkowo-słodko-kwaśnym sosie, podany z ryżem, grillowanym ananasem, surówką z białej kapusty. Także jest to rozbudowane i brzmi mega smacznie. Kosztuje 36 zł. Danie Łukasza
I ja wziąłem klasyk 30 zł, czyli Korean Fried Tofu. A więc to jest tofu w panierce w ostrym sosie na bazie pasty
Gochujang?
gochujang. Zaufam ci.
Tak, tak.
<laughs> Podany z ryżem, kimchi, z sezamem i szczypiorem.
Także jest kilka pozycji, nie jest ich dużo, ale naprawdę są takie dość fajne. Zobaczymy, czy te pierwsze wrażenie będzie takie po zjedzeniu.
W ogóle siedzimy pod schodami i boję się, że coś nam na głowę spadnie.
<laughs>
<laughs> Ale takie miejsce wybraliśmy.
Mamy nasze kanapeczki. Ja trzymam tą pierwszą z tofu.
A ja trzymam tą drugą z piklowaną
Rzodkiewką.
rzodkiewką, bo rzodkiew piklowana dosyć kwaskowata, tak jak powinna. Bardzo mocny sos sojowy.
Tak, sos sojowy jest mocny, ale tak jak ja powiedziałam, ryż jest w punkt. To moje jest z tofu, więc dla mnie to jest takie dość klasyczne, jakbyśmy rolkę sushi tylko właśnie w formie kanapki jedli. Aż jestem ciekawa tej, której Łukasz próbował. Ona jest właśnie też z tym tuńczykiem, że tak to można nazwać.
Bardzo fajny ogórek tam robi robotę.
A tutaj w tej, co Łukasz jadł, faktycznie rzodkiewka jest mega, mega taka wyczuwalna, intensywna, mocna marynata. Fajne są te kanapeczki. Mi smakują.
Jako przystawka super.
Super. <laughs> Na co najpierw zwrócę uwagę, wszystko tu jest przepięknie podane. Dostaliśmy znów takie piękne talerze, to onigirazu też było na cudownych talerzykach, teraz dokładnie mamy miski.
I cudownie, cudownie pachnie.
O tak, Łukasz powiedział o najważniejszym. Dobra, próbuję mojego dania. Zacznę od tego kurczaka, bo w sumie to on jest głównym.
Wygląda jak kurczak.
Pachnie jak kurczak.
No!
Powiem Wam, że ja często mam problem z tym wegańskim kurczakiem, ale ten z GoPlanta jest naprawdę dobry. Spróbowałam kurczaka, spróbowałam trochę ryżu, trochę warzyw. Sosik jest słodziutki, bardzo dobry. Na razie nie czuję tej kwaskowości, zobaczymy, jak będzie po całym daniu. Ryż też ugotowany w punkt, lekko się lepi, ale jest no, przyjemny, nie jest rozgotowany, więc okej. Na razie oceniam to danie bardzo pozytywnie i chyba nie mam nic więcej do powiedzenia w tym momencie. Danie Łukasza robi większe wrażenie.
Duże kawałki tego tofu. Nie wiem, czy damy radę na raz, ale spróbujemy.
Gigantyczne.
Nie wiem, czy to takie, jadłam lepsze tofu, czy... To już mówi więcej, to mówi więcej, dobra. A wiecie, Łukasz już w swoim życiu zjadł sporo tofu.
Jako osoba jedząca mięso, to jednak tofu dużo zjadłem. Ale to tofu jest wybitne. Jeszcze nie jadłem takiego tofu. Ty też jeszcze mogłaś nie jeść takiego tofu. Z góry skórka jest taka lekko chrupka. W środku to tofu jest mięciutkie, delikatne. Jest pikantne. Smakuje troszeczkę właśnie jak przyprawy do kurczaka na ostro. No powiem, że naprawdę najlepsze tofu, jakie w życiu jadłem. I to są ostre słowa.
O, mocno słowo.
Muszę jeszcze kimchi spróbować.
Powinieneś powiedzieć ostre.
Na pewno kwaśne. I tak, jest ostre. Ostre jest i kimchi, i tofu. Z czego kimchi jest jeszcze kwaśne i smakuje praktycznie jakbyście jedli troszeczkę kiszoną kapustę. Ale <laughs> ja uwielbiam.
No tak się mówi.
Jestem fanem.
Od razu Wam powiem, piwo Łukasza kosztowało 19 zł.
I to była vegan IPA. Jest, jeszcze nie wypiłem.
Teraz coś, o czym jeszcze chciałam wspomnieć przedtem, bo nie powiedzieliśmy, od poniedziałku do piątku możecie sobie tutaj brać lunche, są specjalne oferty. Widziałam, że na Facebooku oni wrzucają chyba na początek tygodnia tak jakby rozkład całego tygodnia, ale każdego dnia możecie też zobaczyć, jest dokładnie napisane, że mamy zupkę i jakieś danie główne.
A co do dań, ja was ostrzegam tylko, że tu jest tylko jedna papryczka i to oznacza, że danie jest ostre. Jest ostre.
Mega ostre, jejciu.
Ja lubię ostre, ale to był hardcore. Znaczy na takim poziomie, że jeszcze dla mnie było przyjemne. Potem troszeczkę wyżej już byłoby nieprzyjemne, ale no.
Ja próbowałam tego dania i tofu było naprawdę fajne. W ogóle ono, tak jak często dostajemy takie tofu, że ono jest bardziej, nie jest takie zbite bardzo, jest fajne, takie miękkie, a to było bardziej zbite, ale zarazem soczyste, w cudzysłowie troszeczkę i miękkie.
Miękkie. Tak. Z góry, tak jak mówiłem, twarda skórka taka była lekka do przegryzienia, a potem w środku to już było na tyle miękkie, że...
Mhm. No, ale tutaj ostrość tego dania była taka, że mimo to było czuć dużo przypraw, różnych przypraw.
Mhm.
Była taka różnorodność. To danie nie było takie, że ostro mi i koniec, tylko naprawdę
Oba sosy w daniach były świetne. I mój, i od Ady.
tak, mój sos był cudowny. Ta mandarynka tam robiła swoje i teraz jeszcze wspomnę, jak zaczęłam jeść trochę więcej, to w tym daniu było sporo kolendry. Kolendra była tak wyczuwalna, a ja kocham kolendrę. Także jest to takie danie dla osób, które lubią właśnie sos słodko-kwaśny i które uwielbiają kolendrę. Mega fajne. W międzyczasie przegryzacie sobie ryż, który neutralizuje. No kurczę, super kompozycja dań. Porcje są takie, że ja polecam wziąć mały talerz i normalnie duży talerz.
Mhm. A w ogóle kurczak od Ady był wybitny.
Tak, był smaczny.
Naprawdę wow.
Jestem pod wrażeniem, bo mówię tak, a już próbowaliśmy naprawdę kurczaka z kilku firm Bo już i na Instagramie mieliśmy jakieś tam testy takich wege produktów, a ten z GoPlanta jest naprawdę super.
Mhm.
Tutaj jeszcze w tym daniu był bardzo dobrze przygotowany. No mówię, ten sos tutaj słodko-kwaśny robił swoją robotę. Ja mogę ten lokal polecić ze szczerym serduszkiem. Kolejne wege lokale w Warszawie sprawdzone, ale lista jest ogromna. Są wasze polecajki, są miejsca, które my idziemy i mówimy, o patrz, wege, potem sprawdzamy, okazuje się, że dobry lokal, o którym nigdy nie słyszeliśmy. I jest tego masa.
Nawet przez okno widzimy naprzeciwko, że jest lokal, który musimy się też zainteresować.
Tak, także pamiętajcie, że my bierzemy pod uwagę też wasze polecajki, tylko że nie jesteśmy w stanie tego tak realizować wszystkiego naraz, bo dostajemy te polecajki albo w komentarzach, albo prywatnie na Instagramie, także jest tego naprawdę, naprawdę dużo. Ja myślę, że to na tyle w tym odcinku.
Tradycyjnie, jeżeli film Wam się spodobał, to zostawcie lajka, subskrypcję z dzwoneczkiem, wpadajcie na Instagrama, na TikToku znowu działamy, także również odwiedzajcie. No to do następnego filmu. Trzymajcie się.
Pa!
Cześć!